City break w maju w Rzymie jak najbardziej. My wybraliśmy się tutaj, żeby troszeczkę odpocząć. Jesteśmy tutaj trzy pełne dni, w czwarty rano niestety już wracamy. Wylatywaliśmy z Wrocławia, lot trwał około dwóch godzin, lecieliśmy z Ryanairem. Tu taka mała wskazówka na sam początek. Sprawdźcie wymiar bagażu, ponieważ jeżeli on nie będzie taki, jaki sobie tutaj na lotnisku życzą, zapłacicie srogą karę około siedemdziesiąt pięć euro. Lądowaliśmy na lotnisku Ciampino, jest to jedno z mniejszych lotnisk tutaj w Rzymie. I stamtąd wyruszyliśmy już bezpośrednio do punktu przesiadkowego w Termini. Autobus z lotniska do punktu przesiadkowego kosztował nas około osiem euro. Możecie też znaleźć tańszą alternatywę, ale musicie już się rozejrzeć po lotnisku. My pierwszy dzień chcieliśmy szybko, chcieliśmy szybko zacząć zwiedzać, więc osiem euro na w miarę wygodny autobus. Myślę, że cena jak najbardziej w porządku. Jest to odcinek, w którym chcielibyśmy Wam pokazać, jak wyglądała nasza ta krótka podróż w Rzymie. I chcemy Wam dać też kilka wskazówek, które ułatwią Wam właśnie taką podróż i ułatwią Wam zwiedzanie. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodoba i oczywiście, że obejrzycie go do samego końca.
Rzym w maju to bardzo dobre miejsce na wycieczkę. Pogoda jest wtedy zazwyczaj ciepła, temperatura w ciągu dnia może sięgać nawet dwudziestu ośmiu stopni. Wieczory są natomiast przyjemnie chłodne, więc można spokojnie spacerować bez uczucia duszności. Mogą zdarzyć się też niewielkie opady deszczu i burze. Maj jest początkiem sezonu turystycznego, co oznacza, że w wielu popularnych miejscach będzie sporo zwiedzających. Jeśli chcecie uniknąć największych tłumów, najlepiej planować zwiedzanie bardzo wcześnie rano lub późnym popołudniem. W południe natomiast warto zrobić sobie przerwę i odpocząć w cieniu, na przykład przy dobrej kawie czy lodach. Ważna wskazówka. W miejscach takich jak dworzec Termini, metro czy najbardziej oblegane atrakcje turystyczne trzeba uważać na kieszonkowców. Trzymajcie swoje rzeczy blisko siebie i bądźcie czujni, zwłaszcza gdy ktoś zaczepi Was na ulicy z różnymi ofertami czy pytaniami. Jeśli chodzi o poruszanie się po mieście, Rzym ma dobrze rozwiniętą komunikację miejską. Metro, autobusy i tramwaje. Warto kupić bilet siedemdziesięciodwugodzinny, który kosztuje około osiemnaście euro i jest ważny na wszystkie te środki transportu. Pamiętajcie, aby bilet skasować przy pierwszym użyciu. Mimo to zdecydowanie polecamy zwiedzanie pieszo. Rzym to miasto, które najlepiej poznaje się podczas spacerów. Na każdym kroku można natknąć się na wyjątkowe miejsca, zabytki małe i duże, urokliwe zakątki, które trudno zobaczyć jadąc komunikacją. Zdecydowanie warto mieć wygodne buty. Planowanie naszej trzydniowej wycieczki po Rzymie zrobiliśmy przy pomocy dwóch nieocenionych narzędzi: ChatGPT oraz Google Maps. ChatGPT pomógł nam ułożyć optymalną trasę tak, żeby jak najefektywniej wykorzystać czas i zobaczyć najważniejsze atrakcje, a Google Maps ułatwiło dokładnie zaplanowanie kolejności i oszacowania odległości między punktami. Dzięki temu mieliśmy pewność, że trzy dni wystarczą, aby poczuć klimat miasta i odwiedzić te miejsca, które naprawdę warto zobaczyć.
Pierwszy dzień w Rzymie mieliśmy dokładnie zaplanowany już wcześniej. Żeby uniknąć stania w gigantycznych kolejkach, kilka dni przed wyjazdem kupiliśmy bilet do Koloseum online, prosto z oficjalnej strony. Zapłaciliśmy za bilet Full Experience dwadzieścia cztery euro i zdecydowanie było warto. Warto dodać, że bilety można kupić też przez pośredników, na przykład przez serwis typu Booking, ale tam ceny bywają znacznie wyższe. Dlatego polecamy kupować bezpośrednio u źródła. Ten bilet uprawniał nas nie tylko do wejścia do samego Koloseum, ale także do zwiedzania Forum Romanum, Wzgórz Palatyńskich oraz wszystkich aktualnych wystaw i ekspozycji. Na miejscu zaskoczyła nas liczba zwiedzających. Naprawdę sporo ludzi, co pokazało, że sezon turystyczny już na dobre ruszył. Przed wejściem obowiązkowa była kontrola bagażu, więc warto pamiętać, by nie mieć ze sobą niczego, co mogłoby utrudniać szybkie przejście przez bramki. Koloseum to nie tylko symbol Rzymu, ale także miejsce pełne historii. Wiedzieliście, że pierwotnie mogło ono pomieścić nawet pięćdziesiąt tysięcy widzów? To był największy amfiteatr starożytnego świata i to właśnie tu odbywały się walki gladiatorów, które trwały czasami nawet całe dnie. Forum Romanum z kolei było centrum życia politycznego i społecznego starożytnego Rzymu. To tu decydowano o losach imperium. Spacerując pośród ruin można niemal poczuć ducha tamtych czasów. Warto też wiedzieć, że na terenie Koloseum i w jego okolicy znajduje się wiele punktów z pitną wodą zwanych nasoni. To charakterystyczne fontanny miejskie, z których można bezpiecznie i za darmo napić się zimnej, świeżej wody. Idealne podczas upalnego dnia zwiedzania. To naprawdę fajne rozwiązanie, bo pozwala się szybko orzeźwić bez konieczności kupowania butelki wody. Na obiad zatrzymaliśmy się w jednej z restauracji niedaleko Koloseum. Restauracja nazywała się Volare. Zamówiliśmy klasyczny makaron z sosem bolognese oraz makaron z dodatkiem sera parmigiano reggiano, a do tego oczywiście lampkę lokalnego wina. Warto podkreślić, że Rzym to świetne miejsce dla osób na diecie bezglutenowej. W co drugiej restauracji można było znaleźć opcję senza glutine, czyli dania bezglutenowe. Jest też kilka miejsc z certyfikatem, gdzie wszystko jest bezglutenowe, ale o nich opowiem Wam w kolejnej części. Pamiętajcie, że jeżeli jecie w pobliżu największych atrakcji, to ceny za posiłki mogą być wyższe. Drugi dzień naszej wyprawy poświęciliśmy na zwiedzanie Watykanu, najmniejszego państwa na świecie, które jest sercem Kościoła katolickiego i jednym z najważniejszych miejsc pielgrzymkowych na świecie. Byliśmy tam we wtorek, co okazało się strzałem w dziesiątkę. Tłumy były spore, ale znacznie mniejsze niż w środę, kiedy odbywa się audiencja papieska.
Przed wejściem do Watykanu musicie przygotować się nie tylko na kolejkę, ale na to też, że będziecie musieli przejść przez oto takie punkty, które sprawdzają, czy nie przynosicie niebezpiecznych materiałów do środka.
Jedną z atrakcji, którą zdecydowanie polecamy, jest wejście na kopułę Bazyliki Świętego Piotra. Wspinaczka piesza kosztuje dziesięć euro i choć wymaga trochę wysiłku, widoki na Rzym i sam Watykan z góry są naprawdę niesamowite.
Dla tych, którzy wolą uniknąć całej drogi pieszej, dostępna jest winda, która podjeżdża do połowy kopuły. Ta opcja kosztuje piętnaście euro. Zwiedzaliśmy również groby papieskie, co pozwoliło nam lepiej zrozumieć historię Kościoła i znaczenie Watykanu jako miejsca spoczynku wielu papieży.
W różnych miejscach zwiedzając znajdziecie punkty, gdzie możecie zakupić sobie pamiątki. Jeden punkt to jest punkt, gdzie takie pamiątki sprzedają zakonnice, drugi to jest taki główny punkt właśnie Watykanu, gdzie możecie sobie kupić na przykład pierścienie, medaliony. Wszystkie pamiątki, jakie sobie zakupicie, jeżeli zatrzymacie paragon, możecie sobie poświęcić. Stajecie w kolejce i wtedy jest tam ksiądz, który Wam takie pamiątki, na przykład różaniec, czy też kartkę z wizerunkiem świętego poświęci. Możecie sobie taką pamiątkę zabrać do domu. Oczywiście poświęcenie jest darmowe, spacerowanie tutaj jest darmowe.
Na koniec zrobiliśmy spacer po słynnym placu Świętego Piotra. To ogromne, otoczone kolumnadą miejsce jest nie tylko architektonicznym cudem, ale także miejscem wielu ważnych wydarzeń religijnych. Poza Bazyliką Świętego Piotra i placem Watykan oferuje jeszcze wiele atrakcji, które warto zobaczyć, jeśli czas pozwoli. Muzea watykańskie, w których znajdują się ogromne kolekcje dzieł sztuki, w tym słynna Kaplica Sykstyńska z freskami Michała Anioła. Warto też odwiedzić ogrody watykańskie, które są oazą spokoju i zieleni pośród miejskiego zgiełku. Po zakończonym zwiedzaniu Watykanu postanowiliśmy zrobić sobie przerwę na kawę i deser. Wybraliśmy się do jednej z certyfikowanych kawiarni, która specjalizuje się w bezglutenowych słodkościach, ale oferuje też przekąski na słono. Za dwie kawy i deser zapłaciliśmy łącznie osiemnaście euro, co w takim miejscu i lokalizacji uważamy za całkiem rozsądną cenę. Warto dodać, że kawiarnia jest nieczynna w poniedziałki, więc planując wizytę trzeba to uwzględnić. Po przerwie na kawę i deser ruszyliśmy pieszo w stronę Panteonu i fontanny di Trevi. Spacerowanie po Rzymie ma w sobie coś magicznego. Właśnie podczas tego spaceru odkryliśmy po drodze plac Piazza Navona, jedno z najpiękniejszych i najbardziej charakterystycznych miejsc w świecie. Gdybyśmy jechali pociągiem czy metrem, prawdopodobnie byśmy go przegapili. Panteon to doskonale zachowana świątynia starożytnego Rzymu, znana przede wszystkim z ogromnej, imponującej kopuły z otworem w środku. Wejście do środka to koszt pięć euro. Ciekawostka, kopuła Panteonu jest największą nieuzbrojoną betonową kopułą na świecie i ma ponad tysiąc dziewięćset lat. Fontanna di Trevi to natomiast najbardziej znana fontanna Rzymu i jedna z najsłynniejszych na świecie. Według tradycji wrzucenie monety do fontanny gwarantuje powrót do Wiecznego Miasta. Spacer do tych miejsc, zamiast korzystania z transportu publicznego, pozwolił nam naprawdę poczuć atmosferę miasta, zatrzymać się przy mniej znanych zakątkach i delektować się urokiem rzymskich uliczek.
Na koniec dnia zaliczyliśmy jeszcze wizytę przy Schodach Hiszpańskich, jednym z najsłynniejszych miejsc w Rzymie, gdzie turyści i mieszkańcy chętnie spędzają czas, podziwiając widoki i atmosferę tego wyjątkowego miejsca. Warto dodać, że każdego dnia naszej podróży robiliśmy około dwudziestu pięciu tysięcy kroków. Zwiedzanie Rzymu to naprawdę sporo chodzenia, ale też ogromna frajda i świetny sposób na poznanie miasta z bliska. Trzeci dzień naszej wyprawy przeznaczyliśmy na swobodne eksplorowanie urokliwej dzielnicy Zatybrza. Zatybrze to jedna z najbardziej klimatycznych i autentycznych części Rzymu, położona na zachodnim brzegu Tybru. Znana jest z wąskich, brukowanych uliczek, tętniących życiem placów, kolorowych kamienic oraz licznych restauracji i kawiarni, które przyciągają zarówno turystów, jak i mieszkańców. To idealne miejsce na relaksujący spacer i poznanie mniej turystycznej, ale bardzo prawdziwej strony Wiecznego Miasta. Bazylika Matki Bożej na Zatybrzu, Bazylika di Santa Maria in Trastevere, to jedna z najstarszych i najbardziej klimatycznych świątyń Rzymu, a przy tym prawdziwa perełka ukryta w artystycznej i pełnej życia dzielnicy Trastevere. W tej dzielnicy znaleźliśmy również restaurację o nazwie Mama Eat. Jest to miejsce certyfikowane, w stu procentach bezpieczne dla osób na diecie bezglutenowej. Tam zjedliśmy pyszną, tradycyjną włoską pizzę na bardzo cienkim cieście. I na przykład pizza margarita kosztowała tam osiem i pół euro. To bardzo świetna okazja, żeby spróbować lokalnych smaków, mając pewność, że jedzenie jest bezpieczne i dostosowane do diety bezglutenowej. Gdy zwiedziliśmy już urokliwe Zatybrze, ruszyliśmy pieszo w stronę stacji Termini, głównego węzła komunikacyjnego w Rzymie. Po drodze zrobiliśmy przerwę na Piazza del Popolo, jednej z najbardziej znanych i reprezentacyjnych placów w Rzymie. To miejsce pełne historii, otoczone pięknymi zabytkami i kościołami, idealne na chwilę odpoczynku i podziwiania architektury. W okolicy placu była też możliwość zwiedzania wystawy poświęconej Leonardo da Vinci, wyjątkowej okazji, by zobaczyć dzieła i wynalazki tego genialnego artysty i wynalazcy. Podczas spaceru mijaliśmy również słynny Most Anioła oraz Zamek Świętego Anioła, które są jednymi z najbardziej rozpoznawalnych i malowniczych punktów na mapie Rzymu. Mercato Trionfale jest to największy targ spożywczy w Rzymie. Znajduje się w dzielnicy Prati, bardzo blisko Muzeów Watykańskich. Znajdziesz tam ponad dwieście siedemdziesiąt stoisk oferujących świeże owoce, warzywa, mięso, ryby, sery, wina i inne lokalne specjały. To idealne miejsce, aby poczuć autentyczną atmosferę rzymskiego życia codziennego, z dala od tłumów turystów. A teraz kilka praktycznych wskazówek, które mogą się przydać podczas zwiedzania Rzymu.
Tam, gdzie turyści, tam i osoby, które chcą na nich zarobić. Tak samo jest tutaj w Watykanie i w ogóle w Rzymie. Możecie zakupić sobie w każdych miejscach różne pamiątki, które wybierzecie sobie wedle własnego uznania. Są tutaj też osoby, które próbują sprzedać wam powerbanki, próbują sprzedać jakieś gadżety, próbują sprzedać koszulki, no ale to już jest na tej zasadzie, że jak okażecie im odrobinę zainteresowania, no to możecie się wtedy z nimi troszeczkę potargować. My staraliśmy się tego unikać. Po prostu nie chcieliśmy sobie psuć humoru i tracić na to czasu, bo mamy mało tutaj, bo jesteśmy tylko trzy pełne dni.
Na placach i w uliczkach miasta spotkacie wiele ulicznych artystów, od śpiewaków przez muzyków aż po malarzy, którzy chętnie pokazują swoje prace i tworzą wyjątkową atmosferę. Trzeba być też przygotowanym na to, że na ulicach często pojawiają się osoby oferujące różne przedmioty typowo pod turystów, powerbanki, rozetki i inne drobiazgi. Warto podchodzić do takich ofert z rezerwą i uważać na to, co się kupuje. I jeszcze jedna ważna rzecz dla osób jedzących na mieście we włoskich restauracjach obowiązuje tak zwane coperto, czyli opłata za nakrycie i serwis, która jest doliczana do rachunku i zwykle wynosi około jednego do trzech euro za osobę. Nie jest to napiwek, tylko stała opłata, więc warto mieć to na uwadze przy planowaniu budżetu. Dla osób na diecie bezglutenowej dobra wiadomość. W marketach znajdziecie wiele produktów oznaczonych jako bezglutenowe. Warto szukać oznaczenia senza glutine, które świadczy o tym, że produkt jest w stu procentach bezpieczny dla osób, które unikają glutenu.
My zatrzymaliśmy się w hotelu, pensjonacie, który znaleźliśmy na Bookingu. Jesteśmy w Pawonie, jest to miejsce oddalone od centrum Rzymu około trzydziestu minut jazdy pociągiem. Jak widzicie, za mną jest stacja kolejowa, tutaj się zatrzymujemy i tuż obok mamy miejsce, w którym śpimy. W tle za mną ten niebieski punkt, który widzicie, jest to bar, kawiarenka, miejsce, w którym możecie spożyć sobie śniadanie, które macie w cenie pokoju. I na przykład dostajecie tam kanapeczki, które na miejscu są podgrzewane, ale z racji tego, że jesteśmy we Włoszech, a oni na śniadanie jedzą briosy, ciasteczka lub coś słodkiego i kawę, no to oczywiście macie też możliwość spróbowania tutaj słodkości i oczywiście wypicia dobrej, mocnej kawy, żeby mieć dużo energii na zwiedzanie. W hotelu jesteśmy sami z innymi gośćmi. Jak widzicie, na recepcji nikogo nie ma. Jeżeli macie ochotę skontaktować się z właścicielem lub czegoś potrzebujecie, no to macie dwa wyjścia. Albo kontaktujecie się przez Booking, albo po prostu idziecie na drugą stronę ulicy i próbujecie dogadać się z osobami, które są na miejscu. I tu może być też problem, bo czasami jest tak, że jest osoba, która zna angielski, a czasami są to osoby, które angielskiego nie znają i porozumiewają się tylko w języku włoskim, więc tutaj pomaga translator Google.
W pokoju było słychać przejeżdżające pociągi, ale po całym dniu pełnym zwiedzania zupełnie to nie przeszkadzało w zasypianiu. Pokój był czysty, zadbany, przestronny, co znacznie podnosiło komfort pobytu. Im hotel znajduje się dalej od centrum, tym ceny są bardziej przystępne, co było jednym z powodów naszego wyboru Albano Station Room. Jednak po doświadczeniu trzydniowego zwiedzania doszliśmy do wniosku, że następnym razem wybralibyśmy hotel bliżej głównych atrakcji, żeby nie tracić tyle czasu na dojazdy i mieć więcej energii na zwiedzanie. Dziękuję, że byliście z nami podczas tej wyprawy do Rzymu. Mam nadzieję, że nasze wskazówki okażą się pomocne, jeśli planujecie podobną podróż. Jeśli chcecie być na bieżąco z naszymi materiałami, subskrybujcie kanał i kliknijcie w dzwoneczek, by nie przegapić nowych odcinków. Jeśli macie ochotę, możecie nas też wesprzeć, kupując wirtualną kawkę na stronie Buy Cafe. Link w opisie. To dla nas ogromna motywacja, aby tworzyć jeszcze więcej wartościowych treści.